Która dodaje największej, najbardziej wypasionej kiepskiej serii i wskazuje, że im bliżej do jej premiery, tym bardziej internet będzie płonął. W sieci jest już mnóstwo teorii na jej oszczędzę, bo te teoria.
Cześć widzowie, w dzisiejszym filmiku pokażę wam, jak zdobyć dużo pieniędzy w GTA 5. Pierwsze musimy pojechać do tego... Pierwsze coś to musimy pojechać do tego miejsca. Tu znajduje się na mapie, w tym miejscu. I musimy pójść tam trochę bardziej w przód. I tu są takie anteny. I wtedy musicie wejść w internet, klikacie pieniądze i usługi, klikacie to i klikacie rynki. Musicie tutaj znaleźć Radio Los Santos. O. I tutaj władować swoje wszystkie pieniądze, które macie. Ja mam ich dużo. Ok, klikam kup, mam 0 kasy. Teraz bierzcie jakąś broń, ja w tym przypadku wezmę miniguna i strzelajcie w to. Gdzie jakby strzelać w to, to akcje wzrosną. Możecie też wziąć bomby przylepne i też je tam rzucić. Snajperka ogólnie najbardziej niszczy. Ja najbardziej używam albo olbrzyma, albo snajperki. A jakby musicie zniszczyć kilka takich i później zobaczyć na giełdę. Dobra, teraz jakby patrzycie na giełdę. Klikacie pieniądze, usługi, tak jak wcześniej, moje portfolio i może tak być, że tutaj nic nie wzrosło. I jak nic nie wzrosło, to jeszcze trochę poniszczcie tego. Kurde, ten pies mnie denerwuje, a nie chcę go zabijać. Tak go chyba nie zabiję. I teraz bierzecie jeszcze jakiś inny karabin i jeszcze raz niszczycie. Dobra. Teraz muszę sobie zdezaktywować kod. No i teraz się trzeba wysadzić. Bo wysadzam się do tego, bo trochę czas minie. I zobaczycie zaraz giełdę, jak wzrosną akcje.
Wychodzimy ze szpitala. I teraz patrzymy na giełdę. I widzicie, dużo wzrasta tutaj. Może i nie dużo wzrosło, ale coś tam wzrosło. Zysk też jest duży. Więc to jest taki najłatwiejszy tutorial, jaki znam, moim zdaniem. Widzimy się w następnym odcinku.